Dawno, dawno temu, a może zupełnie niedawno, bardzo, bardzo daleko, w pewnym mieście, ale może całkiem niedaleko, mieszkała sobie dziewczyna. Była to normalna, zdrowa dziewczyna. Ale miała jeden przedmiot. Zakładała słoneczne okulary. I kiedy wkładała te okulary, wyglądała cool. Wyglądała spoko. Koncentrowała się na tym, że wygląda fajnie. I coraz mniej widziała przez te okulary. Widziała to, że jest fajna. Widziała siebie. I przestała zauważać swoich kolegów, swoje koleżanki. Myślała tylko o sobie, a nawet urywała kontakty z nimi. Psuła relacje, krzywdziła ich. Bo myślała tylko o tym, żeby ona była szczęśliwa i żeby wszyscy podziwiali jej okulary. Wykorzystywała swój wygląd, swoją pozycję w grupie czy w klasie i wywyższała się nad nimi. I często sprawiała, że inni płakali, że jej bliscy cierpieli. Ale ona nawet tego nie zauważała, bo miała na sobie okulary, które zasłaniały to. Na szczęście nie trwało to długo. Pewnego dnia jakaś cudowna, niezwykła moc sprawiła, że stało się coś niezwykłego. Okulary spadły z jej twarzy. Padła na ziemię i okulary rozbiły się i odpadły. Nie mogła ich już więcej znaleźć. Ale była ślepa. Długo nic nie widziała. Nagle była bezradna. Nie była już taka piękna, nie była już taka wyjątkowa. Była najgorsza ze wszystkich. Była bezradna. Była zdana tylko na swoich przyjaciół, których tak skrzywdziła. Na szczęście oni nie odwrócili się od niej. Wyciągnęli do niej pomocną dłoń i sprawili, że na nowo przypomniała sobie, co to jest być dobrym, co to jest relacje z rówieśnikami, jak to jest być i zauważać innych dookoła siebie. Dostała nowe okulary. Te okulary wszystko zmieniły. Z powrotem miała przyjaciół, ale tych przyjaciół miała głęboko w swoim sercu, że kiedy wyjeżdżała do innych miejsc, mogła pisać do nich listy.
I z miłością, i z troską, i cały czas myśląc o nich, pisała do nich listy, bo troszczyła się o nich i chciała, żeby oni też nie spotykali na swojej drodze innych złych przedmiotów, które zasłaniają im dobro. Napisane jest w liście do Koryntian. Paweł z woli Bożej, powołany na apostoła Jezusa Chrystusa i Sostenes, brat, do Kościoła Bożego w Koryncie, do tych, którzy zostali uświęceni w Jezusie Chrystusie i powołani do świętości, wespół ze wszystkimi, co na każdym miejscu wzywają imienia Pana naszego, Jezusa Chrystusa, ich i naszego Pana. Łaska wam i pokój od Boga, Ojca naszego i Pana naszego Jezusa Chrystusa. Bogu mojemu dziękuję wciąż za was, za łaskę daną wam w Chrystusie Jezusie. W Nim to bowiem zostaliście wzbogaceni we wszystko, we wszystkie słowa i wszelkie poznanie. Bo świadectwo Chrystusowe utrwaliło się w was. Nie doznajecie tedy braku żadnej łaski, oczekując objawienia się Pana naszego Jezusa Chrystusa. On też będzie umacniał was aż do końca, abyście byli bez zarzutu na dzień Pana naszego Jezusa Chrystusa. Wierny jest Bóg, który powołał was do współuczestnictwa z Synem swoim, Jezusem Chrystusem, Panem naszym. To jest wstęp do listu świętego Pawła do Koryntian, który został apostołem, przeszedł przez taką próbę, przez taką historię, przez taki życiorys i potem robił wielkie dzieła. I wy też macie się tacy stać. Macie być apostołami i troszczyć się o swoich najbliższych. Pomódlmy się. Proszę Cię, Duchu Święty, żebyś pokazywał nam, że droga do Ciebie jest trudna, że często wiele rzeczy nas odciąga, ale żebyś posyłał takie cudowne zdarzenia, cudownych ludzi, którzy otworzą nasze oczy, którzy zmienią, pozwolą, że będziemy się zauważać nawzajem i zostaniemy apostołami, którzy troszczą się o swoich bliskich. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Mowę odjęło.
<laughs>